Dzień dobry, witam na kanale wszystkich z-, lubiących zdrapki i zapraszam na film. Y, mam dwie linie i mam dwie pensje. Tak sobie poprzekładałam, raz jedną, raz drugą. Ekstra pensja, ekstra linia, mega pensja i mega linia. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ekstra pensja numer cztery. To szukajmy, moi kochani. No i już na wstępie mamy, mamy dwadzieścia siedem i zwrocik. No coś takiego to ja lubię. trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem było blisko, napis pensja, <clears throat> czternaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy. Nic więcej się nie pojawiło, ale mamy zwrot pięć złotych. Ekstra linia z numerem trzy. Już utworzyła nam się linia, zapomniałam Wam powiedzieć. Zdrapmy ją. Zwrocik. O dziwo zwrocik. Dobrze, drapiemy dalej i szukamy. Lodzik i kwiat. O, to ci niespodzianka. Jest kolejna linia i jest kolejne dziesięć złotych. Ale odcinek będzie. Lodzik i kwiat. To patrzmy dalej. Kwiat. I to tyle. Tęcza i cytryna. Mm, mm, mm. Tęcza i nie ma nic więcej. Popcorn i kości. I tyle. Arbuz i moneta. Tu jest moneta, zawieruszyła się. Tu jest arbuz i moneta i moneta, jeszcze tu moneta i tutaj jest arbuz. Serce i czapka.
Jest, jest. Czapka. Czapka i tutaj czapka. Dobra, ale symboli już mamy tylko trzy symbole. Krabik i diament. Krabik i diament. Tu coś jest. Mhm. I tu coś jest. I to wszystko. Ostatni symbol, księżyc. Myślałam, że będzie jeszcze ten słoń tutaj, ale słoni jest więcej. Księżyc. Szukajmy księżycu. Księżyc jest, ale tu już nic nie będzie więcej. Mamy trzy razy D i mamy dwie dyszki. Także nieźle, nieźle. Teraz mega pensja numer siedem. Wydrapane są liczby, wydra-, wydra-, wydrapiemy może coś z tych właśnie liczb. Oby. cztery, siedem, no na razie to dziewiętnaście, czterdzieści pięć, sześć, czy jest sześć? No nie, jest pięć, ale wszystko jest na razie obok. Proszę, następny obok, piękny, jak malowany. czterdzieści jeden nie ma, trzydzieści siedem tym bardziej, osiemnaście nie ma, dwanaście nie ma, trzydzieści sześć to nie nasza. No, no zobaczcie, co tutaj się dzieje. Napis czterdzieści siedem zamiast siedemnastki, dwadzieścia pięć, dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery i trzydzieści jeden, no niestety, i dwadzieścia osiem zamiast czterdzieści osiem. Nie powiodło się tutaj w tym. Dobrze, że ekspres, y, ekstra linia oddała za mega pensję. Y, I teraz y, mega linię numer dwa. Wystarczy, jak mega linia odda za siebie i za jakąś zdrapkę z wczoraj, z przedwczoraj. Korona i, i łódź.
No i super przelot, coś takiego to mi się podoba. Nie jeden znak, ewentualnie dwa. Słońce i wiśnia. Tutaj też coś było. <clears throat> Rower i piłka. I piłki są. Jeszcze tutaj. I tu coś jeszcze dołożymy. I nawet rower jeszcze się pojawił. Prezent i kości. To wszystko. Pióro i podkowa. No jest pióro. Jest podkowa? Naprawdę? Czyli odda nam zdrapka za siebie, tak? Oddała nam za siebie. Tu jest jeszcze pióro. I tu jest jeszcze. No i fajnie. Gwiazda i auto. Auta nie kojarzę. No, a jeszcze tutaj zobaczcie, podkowa. Ale chyba nie ma nawet gwiazdy też. No nie ma. I co? Zostały nam dwa symbole. Kokos i diament. Kokos jest. Jeszcze jeden. I diament.
No i nie ma nic więcej. Co tam obstawiacie? O, lustra się nie spodziewałam. Myślałam, że będzie nasza przyjaciółka świnka. B. B, B. Yy, więc mamy ten upragniony zwrot. I powiem Wam tak, że stała się rzecz cudowna, bo można powiedzieć, że wszystkie zdrapki są przegrane, wygrane, sorry, co ja gadam. Tutaj jest, znaczy wygrane, zwroty są. Tu jest dwadzieścia złotych, tu jest dwadzieścia złotych w ekstralinii, więc umówmy się, że oddała za tą. I tu jest też zwrocik pięć złotych. Także no nic nie wygraliśmy ponadto, ale odzyskaliśmy nasze czterdzieści pięć złotych. Hmm. I to jest fajne, bo była zabawa. Odzyskaliśmy kasę, kupimy następne zdrapki, będziemy znowu drapać, będziecie oglądać i będziemy się bawić. Super. Bardzo Was pozdrawiam, dzięki za oglądanie, bardzo Was proszę o subskrypcję i trzymajcie się, pa!